Teraz omówię kilka następnych narzędzi do rysowania selekcji. Pierwszym z nich będzie zaznaczanie eliptyczne. Żeby wybrać to narzędzie, klikam i przytrzymuję w tym miejscu, a następnie z tego menu wybieram zaznaczanie eliptyczne. Będę próbował narysować selekcję wycinającą tę okrągłą część naszego zegarka. Skorzystam teraz z omawianej już techniki i zacznę rysować selekcję od środka. Klikam w tym miejscu naszego zegarka, przeciągam i jednocześnie wciskam klawisz Alt na klawiaturze. I teraz widać, że nasze kółko jest rysowane od środka. Spróbuję dopasować je jak najdokładniej. I jak widać, nasze kółko nie jest dokładnie dopasowane do brzegów naszego zegarka. Przydałoby się przesunięcie w dół. Na szczęście w Photoshopie możemy przesunąć selekcję podczas jej rysowania. Wystarczy podczas rysowania nacisnąć przycisk spacji i przytrzymać i w tym momencie możemy swobodnie przesuwać naszą selekcję. Ustawię ją w innej pozycji, na przykład w tym miejscu, i dalej będę kontynuował powiększanie mojej selekcji. W tym momencie jest ona już prawie gotowa. Jeszcze troszeczkę zmniejszę ją w poziomie. Puszczam klawisz myszy i selekcja jest narysowana. Na pewno nie jest ona perfekcyjna. Moglibyśmy ją jeszcze przekształcać, korzystając z narzędzia Swobodnie Przekształć. Narzędzie to poza tym, że dostępne jest w menu Zaznacz, dostępne jest również spod prawego klawisza myszy. Jeżeli w tym momencie kliknę prawym klawiszem myszy, pojawi mi się dodatkowe menu, z którego również mogę wybrać Przekształć zaznaczenie. Ja jednak tego nie będę robił, wcisnę klawisz Escape. Utworzę teraz nową warstwę z selekcji poprzez wciśnięcie kombinacji kontrol J i wyłączę warstwę tła, tak żebyśmy lepiej mogli widzieć nasz wycięty obiekt. Jak widać, nasz zegarek prezentuje się całkiem przyzwoicie i jest gotowy do użycia w dowolnej kompozycji, na przykład w jakimś fotomontażu. Przejdźmy teraz do prezentacji następnego narzędzia. Tym narzędziem jest lasso wielokątne. Znajduje się ono w tym miejscu. Użycie tego narzędzia zaprezentuję na innym obrazku. Ten obrazek zamknę. Narzędzie lasso prostokątne najlepiej sprawuje się przy wycinaniu obiektów składających się z linii prostych, czyli na przykład posiadających proste brzegi. W tym wypadku będę chciał zaprezentować wycinanie fragmentu z tego krajobrazu z wieżowcami. Powiększę zdjęcie, wciskając kombinację kontrol plus.
I pokażę, w jaki sposób możemy wyciąć na przykład ten obszar z oknami w tym wieżowcu. Zaczynam od jednokrotnego kliknięcia, na przykład w tym miejscu. Klawisz myszy mam teraz puszczony. Przeciągam moją selekcję równolegle do krawędzi okien. Powtórnie klikam. Następnie wybieram kolejny punkt, na przykład w tym miejscu. Ponownie klikam. Znowu klikam, a następnie przesuwam się w okolicy początku mojej selekcji. Jak widać, kursor zmienił mi się nieco. Pojawiło się koło niego kółeczko, które symbolizuje zamykanie selekcji. Jeżeli teraz kliknę w tym miejscu, to moja selekcja zostanie w pełni utworzona. Jednokrotne kliknięcie i jak widać, selekcja się pojawiła. Wytnę teraz nasz obiekt, jak zwykle korzystając z kombinacji kontrol J. Spójrzmy, jak on wygląda. Przełączę się teraz na narzędzie strzałka. Mogę to zrobić, wciskając na klawiaturze literę V, a następnie przesunę warstwę z oknami, na przykład na wieżowiec obok. I spójrzmy, w ten sposób wykonaliśmy kolejny prosty fotomontaż. Do wieżowca, w którym nie było okien, dodaliśmy dwa rzędy okien pożyczone z wieżowca obok.